Pokój, dobro, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Państwa bardzo serdecznie z kaplicy Świętego Maksymiliana w Niepokalanowie w tym miesiącu październiku, w którym chcemy rozważać, przede wszystkim modlić się różańcem. Jednym z tematów, które możemy poruszać w tym miesiącu, jest nasz sposób myślenia o różańcu jako takim, nasz sposób modlitwy. I ojciec Mirosław, który poprosił mnie o kilka słów do Państwa na ten temat, podpowiedział taki temat. Chciał, żebyśmy się zatrzymali nad tym, w jaki sposób Maryja spogląda na tajemnicę zbawienia, spogląda na tajemnicę Chrystusa, na tajemnicę życia Chrystusa. Bo przecież różaniec to nic innego jak nasze z nią spoglądanie na tajemnicę życia Chrystusa. Kiedy Ojciec Święty Jan Paweł II pisał list o różańcu, pisał ten swój dokument, w którym proponował na nowo Kościołowi odkrycie jej różańca i wprowadzał tajemnicę światła, nowe tajemnice do wcześniej znanych tajemnic radosnych, bolesnych i chwalebnych, to mówił właśnie o tym, o roli, jaką Matka Boża może odgrywać w naszym życiu w tej szkole różańcowej, jak może nam podpowiadać, jak modlić się różańcem i co w tym różańcu możemy robić. I gdybyśmy przyjrzeli się jej sposobowi odmawiania różańca, to pierwsze pytanie, jakie musielibyśmy sobie zadać, jest to, ale jak? Matka Boża odmawiała różaniec? Okazuje się, że Jan Paweł II proponuje takie rozwiązanie, taką odpowiedź w tym swoim dokumencie Rosarium Virginis Mariae. Mówi, że w jaki sposób Maryja modliła się różańcem, ale jej różaniec nie składał się oczywiście z powtarzania Zdrowaś Maryja, ale składał się z rozmyślania, ze wspominania tajemnic życia Chrystusa, jej Syna. A zatem pisze papież Jan Paweł II, Matka Boża w swoisty sposób, w jakiś sposób też modliła się, odmawiała różaniec. Umieszcza słowo różaniec w cudzysłowie, żeby powiedzieć, że różni się on w jakiś sposób od naszego różańca, bo przecież zwracamy się bezpośrednio do niej po to, żeby razem z nią rozmyślać o życiu Chrystusa. Ona zwracała się bezpośrednio do swoich myśli, do swoich wspomnień, do tego wszystkiego, co przeżyła. A zatem mamy Maryję, która odmawia różaniec, która żyje różańcem, która modli się różańcem, ale w jej przypadku to odmawianie różańca, modlenie się różańca polega zupełnie na czymś innym niż nasze odmawianie. Może nie zupełnie na czymś innym, ale nieco innym, dlatego że w jej przypadku jest to sięganie do pamięci.
I Jan Paweł II, kiedy pisze o tym, czym jest różaniec, to pokazuje na te dwa aspekty, na te dwa wymiary. Na wymiar w jakiś sposób związany z naszymi emocjami, ale również na wymiar związany z naszym intelektem, z tym wszystkim, co nam się dzieje w umyśle, z tym wszystkim, co się dzieje w naszych myślach, w naszej inteligencji. I podpowiada, że różaniec to jest modlitwa, która angażuje obydwa wymiary. Nie tylko wymiar emocjonalny, ale również wymiar intelektualny. I pokazuje właśnie, że zaangażowania tych dwóch wymiarów możemy się uczyć w szkole Maryi. Kiedy mówimy o tym wymiarze emocjonalnym, to chodzi, pisze papież Jan Paweł II, chodzi o to, żeby nauczyć się takiego samego spojrzenia, jakie miała Maryja, kiedy obserwowała, kontemplowała, uczyła się tajemnic Chrystusa. I mówi, że jest to spojrzenie z czułością. Cytuję tutaj Ewangelię według świętego Łukasza, rozdział 2, werset 7, kiedy Maryja bierze Jezusa i składa go w pieluszkach, obleka go w pieluszki. A zatem mówi, że w tym momencie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić jej czułe spojrzenie. A zatem odwołuje się w jakiś sposób do emocji. Potem mówi o spojrzeniu zatroskanym, kiedy Maryja spotyka się z jakąś przedziwną tajemnicą Chrystusa, który wybiera dwunastoletni swoją drogę i zostaje w Jerozolimie po to, żeby uczyć, po to, żeby nauczać, po to, żeby odpowiadać na pytania rabinów, na pytania nauczycieli w piśmie i nauczycieli w prawie. A zatem spojrzenie kogoś, kto jest nieco zalękniony, nieco zaniepokojony rozwojem sytuacji, bo pierwszy raz się z czymś takim spotyka. I pewnie i w naszym życiu są takie momenty, kiedy spotykamy się z sytuacją, kiedy nie wiemy, co robić, kiedy jest to sytuacja nowa. Ot te same emocje, możemy pomyśleć, towarzyszyły Matce Bożej, kiedy spoglądała na te tajemnice Chrystusa, których nie do końca rozumiała. Wreszcie mówi Jan Paweł II, są takie momenty, kiedy Maryja ma kontakt z tajemnicami pełnymi jakiejś radości. Od chociażby głoszenia Ewangelii, od chociażby wesele w Kanie Galilejskiej, od chociażby cuda, rozmnożenie chleba, rozmnożenie ryb, nakarmienie tłumów. To są wszystkie te momenty, które Maryja obserwuje z jakimiś oczyma pełnymi zadumy, ale pewnie i szczęścia, pewnie i jakiejś radości, że oto syn, jej syn, jest zaangażowany w taki sposób w życie wszystkich ludzi, a jednocześnie to przez niego przechodzi, przepływa łaska. On sam jest łaską, on jest Bogiem, który stał się człowiekiem. Wreszcie są takie momenty w życiu Jezusa, na które Maryja na pewno odpowiada z jakimś bólem serca i patrzy z emocjami pełnymi, pełnymi cierpienia. To oczywiście te momenty, kiedy Maryja staje pod krzyżem. Rozdział 19 w Ewangelii według świętego Jana, kiedy nie tylko Maryja stoi pod krzyżem, ale i my z nią, bo przecież to nam w Janie, apostole, Jezus daje ją za matkę i również przekazuje nas siebie nawzajem, jeśli tak można powiedzieć.
Wreszcie, mówi Jan Paweł II, są takie tajemnice, gdzie pojawia się światło, więc to spojrzenie Matki Bożej, takie nazywa, a zatem możemy mówić, te emocje są jakieś już spokojne, są jakieś pełne pokoju, pełne radości, pełne światła, pełne szczęścia, bo zmartwychwstanie. Mówi również Jan Paweł II o emocjach rozpalonych, o spojrzeniu rozpalonym ogniem, bo przecież w różańcu, w życiu Jezusa są takie momenty, kiedy posyła On Ducha Świętego do apostołów i Duch Święty zapala Pięćdziesiątnicę, w dzień Pięćdziesiątnicy całe zgromadzenie apostołów i Matka Boża jest z nimi. A zatem z jednej strony mamy ten wymiar emocjonalny, mamy odwołanie się do jakichś emocji. Maryja w tym swoim różańcu, to znaczy w swoim wspominaniu tajemnic Chrystusa, przypomina sobie te wszystkie elementy, które wspólnie razem z Nim przeżyła i te wszystkie emocje wracają. Wracają, pojawiają się na nowo i uczą wchodzenia w te tajemnice Chrystusa, uczą przyswajania sobie tych tajemnic Chrystusa i to jest jej różaniec, ta część w cudzysłowie emocjonalna. Papież mówi tutaj o spojrzeniu z miłością, o spojrzeniu z czułością, o spojrzeniu z jakimś bólem, z jakimś współcierpieniem, o spojrzeniu z radością, ze szczęściem, o spojrzeniu pełnym światła, o spojrzeniu pełnym rozpalenia ognia Ducha Świętego. Ale w tym maryjnym różańcu, w tym jej sposobie odmawiania różańca, nie może zabraknąć elementu związanego z myślami, bo przecież, żeby przeżyć te emocje, możemy wyobrazić sobie Maryję, która wraca myślami do momentu zwiastowania, gdzieś 10, może więcej, może mniej lat już po zmartwychwstaniu. Żeby wrócić myślami do tego momentu zwiastowania, musi przywołać to wydarzenie w swojej pamięci. A zatem rozważanie tajemnic Chrystusa to nie tylko część emocjonalna, ale także część związana z naszym intelektem, związana z naszym umysłem. I tutaj Jan Paweł II podkreśla, że pierwszą rolę odgrywa pamięć. Maryja przede wszystkim pamięta, zachowuje w pamięci wydarzenia z życia Chrystusa. I to jest pierwsza rzecz, którą robi, pierwsze ćwiczenie, jeśli tak można powiedzieć, umysłu, intelektu. Wspominanie, pamiętanie o tych tajemnicach Chrystusa. Drugim ćwiczeniem, drugim akcją umysłu, drugą akcją intelektu jest rozważanie tych tajemnic i zachowywanie ich w sercu. Tutaj Ewangelia według świętego Łukasza w rozdziale 2, wersecie 19 używa dwóch bardzo ciekawych czasowników. Po grecku te czasowniki brzmią symballo oraz syntereo. Za chwilę do nich wrócimy.
I wreszcie czwartym sposobem, czwartą akcją, czwartym momentem, w jaki zaangażowany jest umysł, jest oczywiście strzeżenie tego wszystkiego, próba ustrzeżenia tego wszystkiego, próba zachowywania tego wszystkiego w sercu i Maryja właśnie to wszystko robi. Pamięta, przywołuje na pamięć, rozważa, po grecku symballo, zachowuje i potem w jakiś sposób strzeże w tym sercu. Te dwa czasowniki są bardzo podobne. Zachowywać i strzec prawdopodobnie mają nieco inne odcienie znaczeniowe, ale pokazują mniej więcej tę samą akcję, tę samą czynność naszego umysłu, naszego intelektu, naszej pamięci. Maryja, odmawiając w cudzysłowie swój różaniec, a zatem pamiętając o sprawach Chrystusa, angażuje również tę część intelektualną, część rozumową, nie tylko emocjonalną, bo żeby te emocje zagrały, żeby w jakiś sposób się pobudziły, to o tych wydarzeniach najpierw trzeba pamiętać, potem trzeba je rozważyć i prawdopodobnie wówczas odpowiedzią na to wspominanie, na to rozważanie jest jakaś odpowiedź emocji, jest jakieś spojrzenie z miłością, z czułością i tak dalej. Również zatem w naszym odmawianiu różańca nie może zabraknąć tych dwóch elementów. Nasze rozważanie różańca, nasze odmawianie różańca to owszem powtarzanie Zdrowaś Mario po to, żeby razem z nią, razem z Matką Bożą spojrzeć na tę tajemnicę Chrystusa, ale również i my jesteśmy zaproszeni do tego, żeby przede wszystkim o tych tajemnicach pamiętać, żeby pamiętać o tych tajemnicach. W przeciwnym razie, mówi Jan Paweł II, różaniec zamieni się tylko i wyłącznie w jakąś mechaniczną powtarzanie formuły. Jeśli nie będziemy pamiętać, jeśli nie będziemy przywoływać do naszego umysłu tych tajemnic, o których chcemy rozmawiać. Zwiastowanie, spotkanie z Elżbietą, narodzenie, odnalezienie Chrystusa w świątyni, a potem wesele w Kanie Galilejskiej, przemienienie na górze Tabor, potem ustanowienie Eucharystii, wreszcie tajemnice bolesne, w których odkrywamy wielką miłość Pana Boga do nas, cierniem ukoronowanie, modlitwa w Ogrójcu, droga krzyżowa, śmierć i wreszcie wielkie tajemnice zmartwychwstania, które są największą tajemnicą naszej wiary, a zatem tajemnice, w których Chrystus zmartwychwstaje, wstępuje do nieba, zsyła Ducha Świętego i potem na koniec Maryję również obdarza tymi samymi przywilejami. A zatem i w naszym rozważaniu różańca ta część intelektualna jest potrzebna. Musimy pamiętać, przywołując o tych tajemnicach, ale potem robić to samo, co robiła ona, to znaczy rozważać i zachowywać. I mówiłem, że tutaj Ewangelia według świętego Łukasza, kiedy mówi o Matce Bożej, to używa dwóch bardzo ciekawych czasowników. Symballo i syntereo. Owszem, przetłumaczymy je medytować, rozważać, zachowywać, strzec, ale warto na chwilę się nad nimi zatrzymać. To ten czasownik, który mówi o medytacji, który mówi o rozważaniu, to czasownik właśnie symballo. My troszkę tego czasownika znamy, Z takiego słówka, które jest absolutnie przeciwne temu, co robi Matka Boża. W języku polskim zły duch, pokusa, określana jest mianem diabła, diabeł. I w tym słówku diabeł kryje się jeden z tych czasowników. Kryje się czasownik ballo, który po grecku oznacza w świecie rzucać. Dia ballo. Ktoś, kto rzuca różne sprawy, różne myśli, tak, żeby je rozdzielić, żeby one poszły w dwóch zupełnie różnych kierunkach. To jest czynność, która jest związana z działaniem pokusy, z działaniem złego ducha. On będzie robił wszystko, żeby cokolwiek rozdzielić, żeby rzucić różne rzeczywistości, nasze myśli, naszą modlitwę, nasze wspólnoty, rodziny, żeby je rozrzucić w jakiś sposób. Kiedy mówimy o medytacji, kiedy mówimy o rozważaniu, to Biblia używa czasownika symballo. I Matka Boża jest tą, która właśnie dokonuje tej czynności, rozważa, symballusa. W tekście greckim jest tam użyty imiesłów. Symballusa, Matka Boża jest tą, która rozważa. Ale właśnie ten czasownik symballo oznacza nic innego jak rzucenie spraw, rzucenie dwóch różnych rzeczy w takim kierunku, żeby one się spotkały. Tym czasownikiem na przykład starożytni Grecy opisywali spotkanie, starcie dwóch wojsk. Kiedy naprzeciwko siebie stawały dwa wojska i te wojska miały zewrzeć się w bitwie, to mówiono, właśnie używano tego czasownika symballo. Najzwyczajniej w świecie ktoś rzucał wojsko naprzeciwko drugiego wojska i te wojska się ścierały. A zatem w medytacji, w rozważaniu, w pamiętaniu o tajemnicach Chrystusa nie chodzi tylko o to, żeby je przywołać do pamięci, ale chodzi o to, żeby je z czymś zestawić, żeby je zrzucić w kierunku czegoś drugiego. Co jest tą drugą sprawą? To drugą sprawą jest nasze życie. Medytacja oznacza rzucenie, w cudzysłowie, Bożych tajemnic, rzucenie wspomnienia o Chrystusie, rzucenie tych tajemnic Bożych w kierunku naszego życia. I te dwie sprawy dopiero w momencie, kiedy się spotkają, to rodzi się medytacja. Matka Boża właśnie to robiła. Przypominała sobie słowa Boże wypowiedziane jej przez anioła, że twój syn będzie wielki, będzie nazwany synem Najwyższego, że zasiądzie na tronie, a z drugiej strony było życie, które mówiło, że ten syn ma 12 lat i jest zupełnie normalnym dzieckiem, chociaż zawieruszył się na chwilę w Jerozolimie. Jak te dwie sprawy ze sobą połączyć? Ale właśnie próba połączenia tych dwóch spraw, życia i Słowa Bożego, to medytacja, to rozważanie. Za każdym razem, kiedy w naszym życiu, kiedy łączymy te dwie sprawy, Boże tajemnice, życie Chrystusa, Ewangelię i nasze życie, robimy dokładnie to, co robiła Matka Boża. Medytujemy, rozważamy. Stajemy się i my tymi, którzy symballo, rzucają te dwie sprawy naprzeciwko siebie i łączą, czyli medytują, czyli rozważają.
Jeśli te dwie rzeczy, nasze życie i tajemnice Chrystusa, nie mają ze sobą nic wspólnego, no to znaczy, że dokonujemy rzeczy kompletnie osobnej i prawdopodobnie rodzi się w tym jakaś pokusa. Za tym kryje się jakaś pokusa, która nie chce, żeby nasze życie spotkało się, konkretne nasze życie, nie jakieś wydumane, ale konkretne nasze życie tu i teraz, w październiku 2020, w lipcu 2021. Pokusa nie będzie chciała nigdy, żeby to nasze życie spotkało się ze Słowem Bożym, żebyśmy spróbowali Słowem Bożym oświetlić to nasze życie i je wyjaśnić. Duch Święty będzie podpowiadał nam, że Słowo Boże ma coś wspólnego z naszym życiem, że je oświeca, że właśnie medytować to znaczy posklejać te dwie rzeczy razem ze sobą. Z drugiej strony Matka Boża zachowuje te sprawy w swoim sercu. I znowu czasownik, który jest użyty w języku greckim, to syntereo, czyli zachować, ale znowu jakoś tak razem, nie osobno, w jakichś dziwnych zakamarkach mózgu, głowy, pamięci, ale razem to wszystko utrzymać, żeby było jakąś organiczną konstrukcją, żeby nie miało jakichś dziwnych miejsc, które nie pozostają oświetlone Bożym Słowem. I wreszcie na sam koniec strzec, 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 ustrzec Bożego Słowa. Są zatem te trzy, cztery, trzy właściwie możemy je skrócić do tylko trzech czynności, do których zaprasza nas różaniec. Wspominać Boże tajemnice, zestawić je z naszym życiem, medytacja i potem ustrzec tego, co zdążyliśmy na tej medytacji odkryć. Czasami w cierpieniu odkrywamy, że to nasze życie w jakiś sposób zaczyna przypominać drogę krzyżową. Warto ustrzec tej myśli. Czasami w jakiejś radości odkrywamy, że to nasze życie miało w tym momencie blaski i smak zmartwychwstania. Warto ustrzec, zachować tego. Mówi Pismo Święte i ojcowie Kościoła z pierwszych wieków, że to strzeżenie Słowa Bożego w naszym sercu to jest jedna z najważniejszych spraw, jakie możemy zrobić w życiu duchowym. Jeden z psalmów mówi, jak zachowa młodzieniec swoją drogę w czystości, zachowując, strzegąc słowa Twego, Panie. I ojcowie mówili, że to właściwie jest jedna z najważniejszych wskazówek, jakie daje nam Pismo Święte, jeśli chodzi o nasze życie duchowe. Jest słowo, które przychodzi. Jedyną rzeczą, którą mamy zrobić, ustrzec, żeby nikt tam tego słowa nie wyrwał, żeby ono sobie tam siedziało w sercu i ono w którymś momencie przyniesie owoc. Różaniec zatem jest taką modlitwą, kiedy angażujemy wszystko. Uczymy się od Maryi, jak myśleć, jak rozumem stawiać samych siebie i nasze życie, i życie naszych bliskich, życie naszych przyjaciół, życie naszego kraju, życie całego świata naprzeciwko Bożych tajemnic. Uczymy się, jak skleić te dwie rzeczy ze sobą, jak porównać je ze sobą, jak oświetlić to wszystko, czym żyjemy Bożym Słowem i wreszcie uczy nas, jak zachowywać. Te postawy są postawami Maryi, która odmawiała w cudzysłowie swój różaniec, jak mówi Jan Paweł II w Rosarium Virginis Mariae, ale również mogą stać się naszymi postawami. A zatem chyba nie trzeba do końca się przerażać, kiedy rozważając kolejne tajemnice różańca, przejdzie nam przez głowę ciocia Zosia z Ogorzelin, przejdzie nam przez głowę trudny egzamin bratanka, przejdzie nam przez głowę operację, którą czeka sąsiadka. To nie są do końca być może rozproszenia, które chcą nas wyrwać z modlitwy, ale być może są to takie sprawy, którymi dane tajemnice różańcowe powolutku, powolutku oświetlają dane momenty naszego życia. Spokojny rytm odmawianych Zdrowaś Maryjo razem z pamięcią, która pamięta o Bożych tajemnicach, ale jednocześnie zestawia je z naszym życiem i je strzeże, to jest różaniec, o którym mówi Jan Paweł II w Rosarium Virginis Mariae i do którego ten miesiąc październikowy nas zaprasza. Jan Paweł II mówi, że różaniec jest szkołą modlitwy i jak w każdej szkole egzaminy zdaje się często i kartkówki też są, ale to wcale nie znaczy, że po jednym roku już się wszystkiego udaje nauczyć. Czasami niektórych przedmiotów uczymy się przez 8 lat podstawówki, 4 lata szkoły średniej, jeszcze przez studia, potem jeszcze piszemy doktoraty. Prawdopodobnie z różańcem jest tak samo. Jeśli za pierwszym razem nam coś nie wyjdzie, jeśli za drugim razem nam coś nie wyjdzie, to może po 60 latach modlenia się powolutku, powolutku to Słowo Boże zacznie oświetlać nasze życie. Zaczniemy pamiętać lepiej o tym Słowie Bożym, pamiętać o tych Bożych tajemnicach, o tajemnicach Chrystusa, jakoś bardziej intuicyjnie wyczuwać, jaką część naszego życia one oświetlają, z czym możemy je zestawić i w jaki sposób możemy ich ustrzec. Niech Pan Wam wszystkim błogosławi, niech Was strzeże Matka Boża, niech się za Wami wstawiają, za nami wszystkimi, bo święty Maksymilian i błogosławieni męczennicy z Niepokalanowa. Pokój i dobro.